Weźcie kubek gorącej kawy i posłuchajcie tej krótkiej, zmyślonej historii. Cześć mała. Wiesz, że obserwuję cię już od kilku lat? Uważnie przyglądam się, jak zachowujesz się na giełdzie. Widziałem twoje wzloty i upadki przez ten czas, ale swoją kapitalizacją zasłużyłaś na miejsce w samej czołówce. Wiem, że nieraz przeżywasz gorsze chwile, tak jak i teraz. Jesteśmy w sklepie, nie ma w ogóle żadnych kupujących, mimo że nadarzyła się okazja, jesteś na promocji. Dlatego chodź ze mną do domu. Spokojnie sobie odpoczniesz, nabierzesz sił, a w tym czasie odwdzięczysz się dywidendą w postaci 9%. A gdy nabierzesz sił, ruszysz dalej w drogę do inwestora, który kupi cię po wyższej cenie. Może to wyda się śmieszne, ale na giełdzie są takie chwile, w których inwestorzy zwyczajnie panikują, sprzedają swoje akcje. Natomiast mało jest kupujących. I takie chwile warto wykorzystać. Dlatego stworzyłem dla Was portfel, portfel wirtualny, abyście wrzucali do niego swoje spółki, swoje wymarzone spółki, które będziecie obserwować. Z czasem nauczycie się, że ruszają się one w pewnych widełkach cenowych. To pozwoli Wam kupić je po okazyjnej cenie. Wtedy, kiedy wszyscy sprzedają. Zupełnie inaczej niż w sklepach. Kiedy masło potrafi być poniżej 3 zł, klienci się zabijają o nie. Natomiast kiedy wasza spółka jest poniżej 30 dolarów, nikt nawet na nią nie chce spojrzeć. Ale wy wiecie, znacie jej metryki i wiecie, że mimo tej ceny i tak zapłaci wam sowitą premię. A potem, gdy przyjdzie czas, gdy cykl się jej odwróci, sprzedacie z zyskiem, już nie za 30 dolarów, ale za 40. I po 2 latach okaże się, że zarobiliście 18% z dywidend i 25% na kursie. Po potrąceniu podatku da wam to na czysto około 17% na rok. Nie jeden doświadczony inwestor zazdrościłby wam takiego rezultatu. Dlatego, moi drodzy, obserwujcie swoje spółki. Obserwujcie takie, które także poruszają się tak zwanym trupim trendem. Ich wykres przypomina wykres Denata, który w zasadzie jest linią prostą.
Ale to gwarantuje Wam, że spółka porusza się w pewnych przedziałach cenowych. I tego warto się uczyć. To przyjdzie z czasem. Nie po roku, nie po dwóch, ale po kilku. Dlatego właśnie jest ten wirtualny portfel, abyście mogli obserwować swoje spółki. Dlatego jest ten wirtualny portfel, abyście mogli wirtualnie inwestować, nie tracąc kapitału. Czasem nabędziecie wprawy. Z czasem będziecie zarabiać coraz więcej. Także miłego dnia i do usłyszenia.